Dobra, Maksym. Czekaj, jak on się nazywa młody. Jest potencjał na ten, w tym odcinku.
Ja jak coś mam zrobić i wiem, że to ma być zrobione, to ja to robię od razu.
<laughs> Ja pierdolę ten pseudo-coaching.
A jak coś jest u mnie na liście i jest niezrobione, to znaczy, że ja tego już nie zrobię, bo to jest nie
Rozdrapałeś.
No. Rozdrapałem.
Moje aktualne CV wynosi jakieś kilkaset penisów i kilka lat po prostu z takimi drobnymi przerwami, więc nieskromnie powiem, że jestem ekspertem w tym temacie. No chyba, że oczekujecie ode mnie bardziej takich romantycznych porad typu jak przygotować się na pierwszą randkę. No to sorry, ale w tym wam nie pomogę, bo nigdy nie miałem żadnego chłopaka. Jedyne, co najbliżej u mnie przypominało randkę, to była kolacja z moim 90-letnim sugar daddy. Ex-sugar daddy, bo on już chyba zmarł. Nie mam pojęcia, czy jeszcze żyje, ale to nieważne, bo teraz znalazłem dwóch kolejnych.
No coś ty!
To była jakaś reklama? Mój sugar daddy.
Inspiracja.
To u Maksyma.
Ja nie mam nic z tym wspólnego, nie?
Ja.
To nie było.
Sorry, sorry Maksym, ale muszę cię
Najlepsze jest to, że chłop ma taką kurwa pedofilską bródkę tutaj, nie?
usunąć, bo my tutaj o penisach nie rozmawiamy, to na innym.
I oni mówią, że oni nie mogą, bo oni nie mają. Tak? A ja mówię, no okej, no to tam zrób to i to, czy możemy się umówić? Mówię, chcesz? Mówi, no chcę, no to możemy umówić się do czego? Tak, na co się wymieniamy?
Jestem bardziej taką koczowniczą prostytutką. Już nie jestem dłużej lokalną, osiadłą prostytutką, tylko teraz się przemieszczam z jednego miasta do drugiego. Planuję też do innych państw lecieć niedługo, czyli będę jeszcze taką międzynarodową prostytutką. Nie dosyć, że koczowniczą, to jeszcze międzynarodową. To brzmi luksusowo bardzo. Bycie osiadłą a
<laughs> O kurwa, rozmarzył się, kurwa, stary pedofil.
koczowniczą prostytutką to są dwie zupełnie inne.
Każdego dnia przyjmuję leki na nadciśnienie i na za wysoki cholesterol i trójglicerydy.
No to kurwa ten cholesterol to widać, koleżanko.
To jest przerażające. <laughs> Jak się tak zaczniemy zagłębiać.
Młodsza wersja mnie byłaby ze mnie bardzo dumna z tego, jak wiele osiągnąłem w życiu. Lista moich sukcesów się nie kończy praktycznie. To ile kuta zaliczyłem. Jestem
Ja pierdolę, ty. Ona zawsze była taka krzywa, że się zmarszczyła teraz na poczet Maksyma.
dumny z siebie ogólnie.
Próbuję.
To był pierwszy raz, kiedy nie użyłam sterydów i od tamtej pory już nie użyłam ich ani razu, słuchajcie. Ani razu. Moja łuszczyca nie dała znać o sobie.
Miał bardzo małego penisa. Taki, no może nie mikropenisa, ale taki dosyć mały.
Poprosimy o wyłączenie się.
I był ogólnie dosyć obleśny, więc ja
Bardzo przepraszam. Halo, halo, Maksym.
Przepraszam, czy pan by się mógł wyłączyć?
byłem na wstępie już niezbyt pozytywnie nastawiony,
Halo. Halo.
Halo?
ale nie było aż tak źle, są gorsi. No więc problem
Maksym.
Przepraszam bardzo, czy pan może się
był taki, że
Halo.
wyłączyć?
może nie, że problem, ale to było dosyć ohydne, że <laughs> mu obciągałem, ale był bardzo owłosiony, no i w sumie miał takiego małego penisa, że po prostu mi te włosy do buzi wchodziły, co mnie trochę obrzydzało i ogólnie
Ja bardzo przepraszam, Maksym. Halo. Musimy pana chyba usunąć. Maksym.
O cię chuj.
nie byłem w ogóle podniecony, nie chciał mi stawać.
To chyba nie ten...
No i on chciał mnie ruchać.
To przepraszam, ale chyba musisz pana usunąć, wiesz?
Ja już od razu wiedziałem, że nic z tego nie wyjdzie.
No i w niektórych z tych grup, ja mogę powiedzieć o swoich oczywiście, bo tam jeszcze są grupy wieczorowe, jedną grupę tylko wieczorową prowadzi jeszcze koleżanka inna, jeżeli chodzi o angielski, tak? W moich grupach jeszcze w niektórych <laughs> są
Moje zwieracze mają się całkiem dobrze, nie zauważyłem żadnych problemów, mimo że miałem bardzo dużo analu w życiu. Nie znam za bardzo żadnej osoby, która miałaby problem ze zwieraczami.
Chyba mamy
Dupę można rozciągnąć, ale ona
Chyba mamy tak.
trolla.
wraca do punktu wyjścia, gdy się zrobi przerwę.
Włamanie, tak.
Tak, także myślę, że zdarza się.
Powiedziałbym, że staje się taka bardziej elastyczna, ale to nie jest tak, że zwieracze puszczają.
Może administrator tu jest, może?
Tak.
O, trolla usuniemy.
To już tak.
Także
Dziękujemy bardzo za szybką reakcję. Jak widać.
pan szybko mi przetnie, wiem, co pan miał do powiedzenia, może nie wnikajmy.
<laughs> Tak.
Witamy Maksyma.
<laughs> Omawianie Biblii. <laughs> O kurwa, chłopie. Resztka włosów ci zaraz wypadnie. <laughs>
Nas słychać i widać?
Czasem zdarzają się mega okropni klienci, to jest tak może 1 na 10, ale ten był naprawdę okropny. Jak się ruchał, to był strasznie głośny, pamiętam, że się bałem, że sąsiedzi usłyszą i też był tłusty, bardzo się pocił, miałem całe łóżko spocone i miałem takie generalne obrzydzenie do niego.
Oj.
I najgorsze było to, że miał strasznie nierealistyczne oczekiwania wobec mnie. Próbowałem wszystko zrobić, aby a on nie mógł.
O, dobra.
Poprosił mnie na sam koniec o zniżkę, bo był niezadowolony z usługi i pamiętam, że się mega wkurwiłem.
Relacji fenomenologii również do kwestii polityki i do tych wszystkich ideałów, którym służbę oddał się Metzger jako właśnie przedstawiciel tej filozofii światopoglądowej, mądrościowej, no ale nie przemierzył jeszcze tej drogi, którą Husserl i której jest jakby już świadomy. No, tutaj pojawia się również
Miał bardzo owłosioną dupę, przejdę od razu do rzeczy. Jakby on był ogólnie owłosiony, ale te włosy były głównie skoncentrowane na jego dupie. I jak jest ten ruch pomiędzy pośladkami, To on miał tam tak dużo włosów, jeszcze to były czarne włosy, że to wyglądało jak jakaś puszcza, jakaś dżungla amazońska. I jak ja to zobaczyłem, to byłem trochę przestraszony, bo on chciał masaż, ale ja go tylko po plecach dotykałem, bo tą miał naprawdę taką bardzo, bardzo owłosioną.
Niestety wyłączyć tutaj tego. A pani Natalio, pani jest może by dało radę tutaj go jakoś wyłączyć.
I dlatego apeluję, żeby odbyt sobie golić, bo jest to po prostu dużo bardziej...
Cieszę się, że nasze seminarium taką popularnością się cieszy. Andrzeju, to gdybyś mógł kontynuować, bo chyba tutaj
No tak, tak. To bo...
liczymy, że się to nie powtórzy. Andrzeju, bardzo proszę.
No tak, to właśnie.
<laughs> Andrzej o tych kurwa, o tym owłosionym odbycie teraz myśli.
No tak, trochę straciłem.
Straciłeś wątek.
No w każdym razie.
Kurwa, kto to jest? Kasix?
I troszeczkę bardziej rozumie pewne rzeczy, bardziej oswojony jest z rodzicem, wie, że to jest bezpieczna osoba, jakby jest bardziej, jakby rozumie.
Rzadko się zdarza, że klient jest taki obrzydliwy, że nie jestem w stanie wykonać moich usług, ale zdarzały się takie sytuacje.
No,
Raz miałem takiego klienta, taksówkarza, który był mega tłusty, był blady, owłosiony, z brzuchem piwnym i nie miał zębów.
ja wyłączę. Halo, halo.
Jedynie się rozebrałem i go chyba raz pocałowałem, ale to było ponad moje limity i powiedziałem, że muszę wyjść, bo to było na outcallu.
Maksym, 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 słyszymy ciebie i musimy cię poczekać.
Był na mnie trochę wkurzony, powiedział, że co, przecież jesteś prostytutką, jak ci płacę, to rób usługi, ale każda prostytutka ma swoje limity. Natomiast był na tyle miły, że dał mi 5 funtów za dojazd.
Maksym, przepraszam bardzo. Panie Maksymie, czy możemy teraz się trochę wyciszyć, bo chyba nie na temat rozmawiamy, potem ewentualnie możemy sobie porozmawiać, tak? I jakbym bardzo prosiła o wyciszenie, a potem ewentualnie po spotkaniu, panie Maksymie, może pan wypowiedzieć się, co tam pana tutaj męczy i panu w życiu przeszkadza. Dobrze? Tak się możemy umówić, to będzie mi bardzo miło.
Z nami jakieś trudności były?
Delikatne, ale już załatwione.
Ale pokonane.
Tak.
Dobra. Dzięki.
Miał najdziwniejszego penisa, jakiego kiedykolwiek widziałem. Był taki w miarę krótki, ale w ogóle taki gruby. Po prostu to wyglądało jak jakiś bakłażan, a nie penis. W ogóle się nie ruszył, ale po prostu jak zobaczyłem
Muszę pana wyłączyć.
Uuu, jak tu pana można
tego jego penisa,
Aha,
wyłączyć?
to nie wiedziałem, co
Tutaj
dobra, ja już go
zrobić.
ty go możesz
wyłączam.
Bo
wyłączyć, tak?
Tak.
no wyglądał jak jakiś korek analowy.
Tak. O Jezu, czy mam się tutaj... Mhm. Dobra.
Możesz usunąć pana.
Tak, mogę.
O, szczerze zazdroszczę i trochę współczuję ludziom, którzy nie wiedzą, kto to jest Maksym Wołczyk. Ja czuję, że ja jestem jakby prowodyrem jego sukcesu w internecie. Po części, dużej części. Bo ja go pierwszy ogarnąłem.